Pasy sobie zapinamy. Zasada jest taka. Najpierw zaczynamy od biegu, później ręczny, bo gdybyś miał bardzo dużą górę, no to może się stać, zdarzyć tak, że jak będziesz teraz puszczał ręczny, to to auto ci zacznie zjeżdżać. Sprzęgiełko pomaluteńku mniej więcej do połowy, oczka przed siebie i oczy patrzą tam, gdzie jedziemy, czyli w stronę placu. Tylko tak, musimy już przygotować nogę lewą na sprzęgle, bo to będzie trzeba zrobić bardzo wolno. Prawy kieruneczek damy troszkę do lewej, bez gazu. Jeszcze, o, tu czuć jakąś reakcję, tu trzymamy. Trochę w prawo kierownicę, bo nam auto skręca w lewo. Jeszcze w prawo, jeszcze jeden obrót, dobra. I patrzymy, gdzie jest tu miejsce z tyłu. Okay. I pomalutku tak wjeżdżamy. Patrzymy, czy nic nie wjedziemy, nic. Sprzęgło wciskamy, hamulec. I teraz jedyneczka. Szybko w prawo, w prawo, szybciej, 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 szybciej ręce. W lewo teraz, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, jeszcze szybciej, jeszcze szybciej. Z przekłonaniem. I w prawo dajemy. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Dobra, i zawrócimy sobie. Teraz pomaluteńku sobie popuszczamy sprzęgło. Widzisz tą linię w lusterku, czy nie widzisz?
No widzę.
To wzdłuż tej linii staramy się jechać. Możesz też sobie spojrzeć trochę do tyłu tutaj w prawo. I próbujemy dojechać tam, żeby zmieścić się między liniami do tej koperty początkowej. Dobra, troszkę tak. I trochę w prawo zaczynamy kręcić. Jak za szybko, wciśnij troszeczkę sprzęgła. Wciśnij troszkę sprzęgła. O, wtedy on zacznie zwalniać. No, musimy skręcić szybciej, bo popatrz, ucieka nam ta linia, a zbliżamy się tutaj do tej, więc trochę mocniej w prawo. Tak, i sprzęgło popuszczamy troszeczkę do góry, żeby nam wystartował z powrotem. Okej, mocniej w prawo, mocniej, uwaga na lewą. Teraz zaczynamy prostować. Prostujemy, prostujemy, prostujemy. Raz tu spojrzenie, raz tu i trochę tu przez tylną szybę. Tam przez prawe ramię też musisz spojrzeć, żeby wiedzieć, gdzie jest koniec drogi. Tak. I przed końcem za-, zaraz będziemy dawać sprzęgło. Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Teraz sprzęgło i hamulec. No i zrobiliśmy łuk. Teraz już musisz kontrolować i lusterko, i tam z tyłu za prawym ramieniem co się dzieje. Sprzęgło troszeczkę do góry.
Teraz w prawo będę musiał skręcać.
No, jeszcze za chwilkę będziemy troszeczkę dokręcać. Dobra, dokręć minimalnie w prawo. Minimalnie wciśnij sprzęgło, żeby nie było za szybko, ale o. I jak za wolno, to troszeczkę je popuść, żeby ruszył z powrotem. O właśnie. Widzisz, i takimi malutkimi ruchami na sprzęgle kontrolujemy prędkość. Dobra, jest nieźle. Też właśnie, skontroluj lewą stronę. Jedziemy, jedziemy dalej. Popuszczamy jeszcze milimetr sprzęgła. O, Tu się trzymamy dobrze przy prawej i niedługo będziemy prostować, więc jeszcze chwilka i zaraz będziemy wychodzić na prostą, jeszcze, jeszcze. I teraz w lewo kierownica, mocno w lewo, mocno, mocno, mocno. Dobra, i prosty już, już proste koła, już prościutkie. I patrz, raz w prawe, raz w lewo. Widzisz, tu zaczynamy jechać trochę za bardzo w prawą, więc minimalnie w lewo. O, i wyprostuj. Już jesteśmy prosto. Tu staraj się nie patrzeć. Jak jedziesz do tyłu, to tylko lusterka i tylko tylna szyba.